Na początku pojawia się księżyc i od razu ustawia ton całego rozkładu. Tu nie ma prostych odpowiedzi ani jasnych deklaracji. Ten mężczyzna jest emocjonalnie rozdarty. Coś w nim żyje bardzo głęboko, ale jednocześnie jest w nim lęk przed nazwaniem tego wprost. Karta Księżyc mówi o strachu przed odsłonięciem prawdy, przed utratą kontroli nad emocjami, ale też o silnym przyciąganiu, którego nie da się racjonalnie wytłumaczyć. On czuje więcej niż pokazuje i czuje to właśnie wobec ciebie. Jednocześnie może się wahać, mieć zmienne nastroje, raz być bliżej, raz się wycofywać. To nie gra, to jest wewnętrzny chaos. Potem wchodzi ósemka denarów i ona jest bardzo konkretna. Ten mężczyzna próbuje pracować nad sobą i nad tą relacją, ale robi to po swojemu. Zamiast wielkich słów, skupienie na działaniu, obowiązkach codzienności. Może udawać, że jest zajęty, że praca albo inne sprawy są ważniejsze, ale prawda jest taka, że on w ten sposób ucieka od emocji, które są dla niego trudne. Ósemka denarów pokazuje też, że on nie traktuje tej relacji lekko. To nie jest chwilowa fascynacja, to coś, co wymaga wysiłku i on to czuje. W centrum rozkładu pojawia się Królowa Mieczy i tu bardzo możliwe, że to Twoja energia. Jesteś dla niego kimś, kto widzi więcej, kto czyta między wierszami. On czuje, że przy tobie nie da się kłamać ani udawać. To może go jednocześnie przyciągać i onieśmielać. Królowa Mieczy to szczerość, klarowność, inteligencja emocjonalna, ale też zdrowe granice. On wie, że nie wystarczą półsłówka ani niedopowiedzenia i właśnie dlatego tak się waha, bo boi się, że nie jest jeszcze gotowy, by stanąć z tobą twarzą w twarz na poziomie prawdy. Dwójka kielichów zmienia wszystko. Ta karta to wzajemność, to uczucia obustronne. Nie ma co do tego wątpliwości. Jest chemia, jest emocjonalne porozumienie, poczucie my. Nawet jeśli na zewnątrz to nie zawsze widać, na poziomie serca to ta więź już istnieje. To karta, która mówi jasno, on cię nie traktuje jako jedną z opcji. Ty jesteś dla niego kimś absolutnie wyjątkowym, kimś, przy kim czuje się widziany i rozumiany. Problem nie leży w uczuciu, tylko w gotowości, by je udźwignąć. I tu wchodzi dziesiątka buław, ciężar. Ten mężczyzna jest przeciążony. Może to być przeszła relacja, poczucie odpowiedzialności, zmęczenie ogólne życiem albo strach przed kolejnym muszę. On boi się, że miłość oznacza kolejne zobowiązania, oczekiwania i presję. Dlatego czasem wygląda, jakby uciekał albo zamykał się w sobie. Nie dlatego, że nie chce, tylko dlatego, że nie wie, czy da radę. Ta karta mówi, on już długo niesie ten ciężar sam.
Na końcu pojawia się mag i to jest bardzo mocne zakończenie. Mag mówi, że ten mężczyzna ma w sobie potencjał, by zacząć długi związek, nowy rozdział i aby w końcu podjąć tę konkretną decyzję. Jest to karta działania, inicjatywy i świadomego wyboru. Ale mag działa właśnie wtedy, gdy przestaje się bać swojej własnej mocy. Ten rozkład pokazuje, że moment przełomowy już się zbliża. On zaczyna rozumieć, że albo spróbuje naprawdę, albo straci szansę. Podsumowując, to uczucie jest prawdziwe, wzajemne i głębokie, ale ten mężczyzna walczy jeszcze sam ze sobą. Kluczem jesteś ty, twoja szczerość, spokój, ale też zdrowe granice. Nie musisz go pchać ani ratować. On musi sam zdecydować, czy zdejmie z pleców ciężar i sięgnie po to, co naprawdę chce. A mag mówi jasno, jeśli się odważy, to może być początek czegoś bardzo prawdziwego i szczerego.